My chcemy zagrać dobre spotkanie, my od pewnego czasu gramy na dobrym poziomie. Nieźle graliśmy w Suwałkach, dobrze, dobrze w Rzeszowie, dobrze u siebie z Kędzierzynem, ale niestety zdobyliśmy tylko jeden punkt. W Rzeszowie mieliśmy piłki meczowe na to, żeby zdobyć tam 3 punkty, ale to jest dla mnie, dla nas historia już. Przyjeżdżamy na trudny teren absolutnie, zdaję sobie z tego sprawę, że to będzie nerwowy i ciężki mecz po drugiej stronie siatki. Sporo jakości, sporo doświadczenia, czy to Damian Szulc, Grzesiek Pająk, Kopers, Deposki. Nie pamiętam, żeby on tak dobrze, dobrze grał. Środkowi w Lublinie, którzy wyszli w szóstce, pokazali, że mogą bić się w Plus Lidze bez problemu, więc czeka nas długie spotkanie na pewno. No tak, musimy troszkę nadrobić zaległości, to jest jedna, a przede wszystkim jesteśmy dużo w autobusie, bo mieliśmy wyjazd i do Gdańska, i do Olsztyna, i do Suwałk, i do Rzeszowa. To jest nasze 10. spotkanie i to jest 7. wyjazd, ale nie narzekamy, taki jest kalendarz. Chcemy po prostu grać dobrze w każdym spotkaniu i to moim zdaniem nam nieźle wychodzi, ale kluczowe piłki przegrywamy i to musimy jutro zmienić, żeby wygrać tutaj. Sezon jest tak ciężki, trudny, przecież zespoły od powiedzmy te co są w przedziale 8-16 marzą o tym, żeby się utrzymać w lidze, bo to jest inna liga, ta liga jest wyrównana, tak jak wcześniej mówiliśmy, spadają 3 zespoły i każdy jednak ma tą obawę gdzieś tam z tyłu w głowie, że to może być spadek. Ja wierzę w naszą pracę, w nasz zespół i myślę, że pracujemy dobrze i to jest kwestia czasu, kiedy będziemy regularnie punktować.